Miksuję muzę, napierdalam w los meduzę. Kampikse, ręka lata, nie ma bata.
Halo? Halo?
Halo.
Dodzwoniłem się do pana Stanisława?
Słucham.
Panie Stanisławie, ja dzwonię z ogłoszenia mechanik spawacz tokarz, aktualne ogłoszenie?
Z jakich rejonów?
23 km od Goleniowa, ja mogę dojeżdżać do roboty.
Oj, to pewnie dziś chłopaki puścili dopiero, wie pan?
Ja jestem dyspozycyjny chłop.
Ale aktualne wszystko. Halo.
Halo?
No, wszystko jest ok, tylko nie mam twojego numeru.
Podać? To może maila podam.
Słuchaj, jest tam podany mail w ogłoszeniu. Napisz tam, bo to dzisiaj dosłownie, bo ja w tej chwili na budowie jestem jeszcze, chłopaki to puścili dosłownie jakieś 2 godziny temu to ogłoszenie, bo ja co?
Ty, wariacie, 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 bo ty musisz pierwszy do mnie napisać, bo ja mam zbugowanego maila, wiesz?
No, wiem, dobra.
To podać ci mojego maila?
Napiszę ci zaraz, no co bym ci nie napisał. Tylko musi do mnie napisać, wiesz?
Ty musisz pierwszy do mnie, wariacie, musisz do mnie pierwszy.
Dobra. No nie napiszę, ja nie umiem pisać mailów, wiesz? Nie mogę pisać mailów, bo nie umiem.
Ja też nie potrafię i chuj, co teraz? O, rozłączył. <laughs> Ale zadymiasz.